Witam was bardzo serdecznie, widzowie. Właśnie miałem wam obiecać filmik z Minecrafta. Dzisiaj sobie pogram trochę w Minecrafta. Stworzyłem sobie nowy świat. Możemy grać, nie wiem, coś takiego, wykonujemy coś tam chwilę połączenia. Dobra, stwórz nowy świat. Stwórz nowy świat. Przechodzimy. Nazywamy go, nie wiem, byle jako. Dalej. Przetrwanie. Będziemy sobie akurat na tym grali, więc no. Witam, no, więc witam, witam. No. Wszystkich, co się załapią. A my sobie oglądamy. Gdyby tysiąc subskrypcji, to będę grał live'a, bo nie mogę na tysiąc subskrypcji. Sobie piję herbatę, ale no. Więc to gramy w Minecrafta. Wczytywanie i trzy, dwa, jeden i boom, jak ja to zawsze mówię. Mój skin to się prezentuje tak, jak to widzicie, to się tu. Zawsze zapominam, jak na telefonie się gra. Mój skin to jest coś takiego. Teraz żeby... Czekajcie. Więc no, więc no to lecimy. Wziąłem sobie drewno. Oczywiście gram na telefonie, no. Bo, bo to bo umiem jedynie grać na telefonie, ale mam też konsolę. Um, Boże święty. Te patyki. Dobra, parę tych patyków co zrobimy. Już nie mam. Nie mam drewna, to co mnie... A, bo ja muszę crafting, zapomniałem. Boże święty. Crafting table. To chcę. Dobra. Dobra, stawiamy, cyk. I robimy jakiś żelazny kilof. Teraz to sobie zbierzemy łapką. A nie, bo w sumie po co? E, z dirta to nie. Nie mam łopaty. Jest oczywiście iść do cave'a, ale... No. Dobra, tyle wystarczy. O Boże.
Zawsze nie umiem się podbudowywać. Dobra. Jest dobra. Robimy żelazną siekierkę i żelazny kilof. Eee, owieczka. Boże, czemu ja ich nie kratuję? Jestem za głupi. Zbierzemy sobie drewno. Eee, no, Dobra. Dobra, lecimy. Dobra, e, szukamy wioski. Szukamy wioski. W ogóle przerobimy sobie to drewno, bo... Czyli co ja zrobiłem właśnie? Na dwadzieścia mamy budulca. Kewik. Ale nie mam węgla, więc chyba tam nie pójdziemy. A może y, widzimy się, jak znajdę wioskę. Słuchajcie, jestem, jestem. Znalazłem potkę, to wizję. Teraz właśnie szedłem do cave'a po żelazo. Szukam, pod, szukam żelaza. I znaczy znalazłem dwie potki na noktowizję, tak? Jedną właśnie wypiłem, a drugą właśnie mam. Będę musiał jeszcze węgiel znaleźć, żeby to przepalić.
Dobra. Ja dawno w ogóle odcinków nie nagrywam na kanale. Y? Jak ty chcesz ze mną zadzierać? No, ty chcesz? Zaginiesz. To bezmyślne są te zombiaki. Jezus. Dobra, wybuchnij se. O kurde. No jedz. No. Zapomniałem, jak się je. Wiem, że on surowy, no ale... Kurde. Oczep się ode mnie. Dobra. Mm. Jest żelazo, żelazo, żelazo. Enderman. Dobra. dziewiętnaście. Crafting. Teraz sobie właśnie zrobimy e, taką, tutaj znajdziemy jakiś asfalt. Znaczy nie asfalt, Boże, co ja mówię. Eee, co mnie bije? Zara! To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie kolejny filmik, to pięć łapek w górę z tego, no to i trzymajcie się, cześć.